Cześć, siemano, witam! Ostatnio na Twitterze jeden z zagranicznych streamerów miał problem odnośnie tego, że widzowie, którzy siedzą na jego streamie, ale nie piszą na czacie, nie zaliczają się do jego liczby widzów i tam się troszkę spłakał o to, że Twitch nie pomaga w rozroście streamerów i że on nie może przez to wbić partnera, bo mu nie zaliczają widzów. I potem napisał, że przeprowadził jakieś testy czy coś i że niby widzowie, którzy mają zmutowany stream albo nie piszą na czacie, nie liczą się do liczby widzów. No i tutaj Twitch przyszedł i zdementował te plotki. Tak więc teraz wiemy już, jak dokładnie liczą się widzowie na Twitchu, no i to chciałbym wam powiedzieć w tym odcinku. Jeżeli chodzi o widza na czacie, musimy go rozróżnić na dwie kategorie. Jako widza i jako czatersa. Jeden będzie zaliczany do liczby widzów, a drugi do liczby czatowników. Widz jest to osoba, która po prostu ogląda stream. Może być też również czatersem, jeżeli ma odpalony czat, ale wystarczy, że ma odpalony stream. I nieważne, czy ma go w karcie gdzieś, na którą już nie patrzy od godziny, czy ma stream zmutowany, czy może jest widzem bez konta Twitch. Może również być tak zwanym widzem z embedded playera, czyli playera, który jest po prostu na innej stronie, czyli powiedzmy dla przykładu, jeżeli ja mam stronę lewus kropka p l, wrzucam mój stream, no to każdy, kto będzie na tej stronie w danym momencie, będzie liczył się jako, jako mój widz. Czyli w praktyce, jeżeli ktoś wrzuciłby na przykład swój stream na onet kropka p l, na którym prawdopodobnie jest parę tysięcy osób w danym momencie, no to miałby te kilka tysięcy widzów więcej. Następnie mamy coś takiego jak chattersa, czyli po prostu osobę podłączoną do czatu. No i tutaj jest to osoba, która jest z naszym czatem połączona. Czy to poprzez oglądanie naszego streama i czat po prawej stronie, czy to po prostu ma nasz czat włączony gdzieś na jakimś czaterino, na jakimś popaucie i po prostu jest na samym czacie. Również może to być jakiś bot połączony właśnie przez I R C A jako bot. No i wtedy oni nie zaliczają się do liczby widzów, ale zaliczają się do liczby chattersów. No i liczbę chattersów, a dokładnie każdego, kto jest podłączony na czacie, możecie sobie zobaczyć, klikając w prawy górny róg. Tam macie taki przycisk, który sprawi, że zobaczycie, kto jest podłączony na czacie. Jeżeli chcecie na przykład oglądać stream, a nie chcecie być połączeni na czacie i nie liczyć się jako chatters, możecie też czat zamknąć, no i wtedy nie będziecie się liczyć jako chatter. I teraz skąd możliwa różnica pomiędzy chattersami a widzami? Po pierwsze, jeżeli spojrzymy, no to są widzowie, którzy oglądają Twitcha bez konta na Twitchu. Ale nie oszukujmy się, to jest marginalna liczba, to jest parę może osób na świecie. Naprawdę w tym momencie praktycznie każdy ma już konto na Twitchu, jeżeli go ogląda, chociaż dłużej niż przez pięć minut. Również możemy mieć użytkowników, którzy są podłączeni przez Chatterino, czyli taką zewnętrzną aplikację do używania czatu, czyli na przykład będą przy nasz, na naszym streamie praktycznie zawsze, jeżeli mają włączony komputer. No i potem jeszcze mamy chatboty wszelkie, każdy chatbot zawyża nam liczbę czatowników. No i tych chatbotów zazwyczaj jest tak gdzieś pewnie koło dziesięciu, bo czy to Stream Elements, czy to Moobot, czy tam każdy z botów, który sobie podłączycie, czy nawet mój autorski lewusbot, czy też inne boty, które po prostu scrapują dane z czatu, one są podłączone zawsze i zawsze będą, i one tam troszkę mogą zawyżać liczbę czatowników. No ale liczbę widzów też można zawyżyć poprzez właśnie embedded playery, czyli właśnie te playery na innej stronie, czy też na stronie głównej. No i w ten sposób tworzą się tak zwane legalne viewboty, o których już wcześniej w sumie nagrałem filmik, możecie go zobaczyć gdzieś tu. No i też oczywiście liczba widzów, czy też liczba czatowników update'uje się tak średnio raz na pięć minut, więc będziemy widzieć takie co pięciominutowe prawdopodobnie skoki. A jeżeli chcecie sprawdzić, czy ktoś może oszukuje, czy jak ma się jego liczba czatowników do jego liczby widzów, wystarczy, że wejdziecie na czat i wpiszecie slash chatters, jeżeli oczywiście macie Better Twitch T V. A jeżeli nie macie Better Twitch T V, to pobierzcie tak samo jak siedem T V, cały odcinek o tym też w sumie nagrałem. No i to było na tyle w tym odcinku, dzięki, że oglądaliście, mam nadzieję, że się czegoś dowiedzieliście. No i pamiętajcie, jeżeli wydaje mi się, że ktoś ma więcej widzów albo mniej, wszystko możecie sprawdzić, zweryfikować statystyki, a jeżeli nie możecie wbić Twitch partnera albo jakiegoś danego progu, no to prawdopodobnie nie przez to, że Twitch was oszukuje, tylko przez to, że no faktycznie tych widzów aż tylu nie przyciągacie. To było tyle, cześć, siema, pa pa.